Obi-Wan, Obi-Wan pierogi?
Hello, hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście Karka. Uuu, żabolec. <laughs> Żabolec.
Przegrasz ze mną.
O ty.
Przegrasz. No przegrasz ze mną.
No co ty? Co ty?
Puszczę ci w pierdziel.
<laughs> Jestem żabolcem.
A ja jestem... A ja jestem... A ja jestem tankiem.
No nie. <laughs> Nie. Kurde. Mm, szybko. No co jest? Dlaczego się tak przeteleportowałeś nagle? <laughs> Mm, szybko.
Uhu.
Dla, za szybko jak dla ciebie? Mm?
Ale sobie te H P nic sobie nie masz. Wiesz, a wiesz, że moje H P, dodatkowe H P jest lepsze, bo moje jeszcze mi staminę daje dodatkową, a twoje nie.
Wiem, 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 wiem.
A twoje nie.
Wiem.
Ha, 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 ha.
Wiem, no i w dupy trochę.
Właśnie, bo moje H P właśnie daje stamina, twoje nie.
Kurde. No nie, no jeszcze nie mogę cię zranić. No tak powiedział Wuder, no. Nie możesz mnie zranić.
No jak on tak mówi, tak musi być.
Wielki ból wy... <laughs> Wielki... Mm, wielki ból wy... wy... wyczuwam i cierpienie. Ból dupy czuję ja. <laughs> No, a dlaczego nic nie dostałeś? Co to miało być?
Tak to, ale Vader kontruje, Vader kontruje Jodę.
Mm.
Ha, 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 teraz stałeś powracającym mieczem.
Mm.
Dobrym uczniem niegdyś byłeś.
Dobrym uczniem niegdyś byłeś. Mm?
Stary jestem, ale nie wolny.
Stary jestem, ale nie wolny.
Słaby, słaby nie jesteś, ale wolny tak.
<laughs> Stary, mówiłem.
Stary jestem, ale, ale i wolny. <laughs>
I have the high ground.
Nie, wcale nie, teraz ty masz high, teraz ja mam high ground.
O.
Ha.
<laughs>
Ha, ha, ha.
Ała. No. <laughs> Myślałem, że będziesz zeskakiwał. Wow. <laughs>
To jest głupie, że to kontruje go, że to zatrzymuje go z duszenia, to jest bez sensu.
To jest bardzo dobre, bo wtedy mogę...
Ale głupie poniekąd.
Kurde, no znowu jesteś zabufowany, no i nie da się do ciebie dobrać.
No zanim mi staminę zbierzesz,
<laughs> No nie, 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 nie.
nie ma umiejętności żadnej.
No kurde, serio.
Mm. No, no, o. <laughs> No nie. Mm.
Na naukach Sithów polega.
No. Mm. Na naukach Sithów polegasz. Wiesz? Na naukach Sithów. Ty polegasz, hmm?
Że bezbronny jestem.
Że bezbronny jestem, zdawało ci się? O, w dupę! Ała, ała!
<laughs>
jedenaście H P. Ale żyję.
Nie, nie możesz się wiecznie ukrywać.
Ale przeżyłem to, widzisz? Do tej pory jeszcze. <laughs> Jeszcze jakoś żyję, ale ja myślę, że to już niestety moje moje ostatnie wytchnienia. Ostatnie tchnienie. Kurde.
Za szybko jak dla ciebie?
Za szybko jak dla ciebie? Hmm?
Nie pierwszym imperatora uczniem jesteś.
<laughs> No, no nie, no mm, była taka szansa. Była taka szansa na sukces, ale i gówno, no.
Szansa na sukces.
<laughs> Przecież ja,
Szansa, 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 szansa.
przecież ja ciebie biję, nie mogę cię zabić. No przecież to jest... Mm.
Ja powiem to powiedzieć.
Chodź za mną!
Chodź za mną.
Aha.
Jak ty to uniknąłeś tego?
Nie udało ci się zatrzymać mojego mistrza. Mnie też nie powstrzymasz. Odważne słowa z ust ucznia.
No nie.
Nie sądzę.
Kurde. <laughs> Przeżyłem to, no.
Głupie. Teraz mi teraz zabrał, co za ci... A nie, zwycięstwo jest, zwycięstwo jest po mojej stronie.
Ej, co jest?
Ale...
Dlaczego? Albo tamten pewnie mój wyszedł, kuźwa, no.
No głupie. Ja chciałem sobie Vaderem jeszcze pograć.
<laughs> I dobrze, nie będziesz miał już Vadera.
A ja chciałem sobie jeszcze pograć, jeszcze jeden fight chciałem Yoda Vader zrobić. No.
Oj, dupa. Widzę, że...
Może...
No nie, ty masz, ty masz przecież pająka, nie?
Vader. Nie.
Jak nie?
Nie. Serio mówię. Że z Vaderem, grając z Grievousem, to przegram na Yodę.
A, to wiesz co, to ten gościu z, z gramie tak urządził, kuźwa. Bo on wyszedł, kurde, no.
Bez gniewu działu.
A, ty... A. Ty nie jesteś Grievousem. Grievousem.
No mówiłem, to nie jestem. No przecież mówiłem. Przecież go tak nazywa.
<laughs> To nie moja wina, że go tak nazywali.
No to, ale tyle, że ty musisz.
Kiedy go tak nazywali? Pamiętasz? No? Pamiętasz, kiedy go tak nazywali?
Oczywiście, że pamiętam. W pierwszym odcinku The Bad Batch.
<laughs> No przecież... No, no. Dobra. General H D T. Mm.
Czemu, czemu mu to zrobiłeś?
<laughs> Bo, bo mogę. Bo lubię. Dawać H P. Dawać życie komuś.
<laughs> Dawać życie?
Dawać życie. Nie! Ty... Kurde.
Stoisz mi na celownik.
<laughs> Ale to ja tam... Co ja mam się schować i nie wiem, w ogniu? O kurde, Wuder depczy gówno pokonał mojego...
Jest tu stary Jedi. Jest tu stary...
Mroczna obecność.
<laughs> Hello there!
Oho, trafiłem cię.
No i co z tego? Nie trafiłeś?
<laughs> No i co z tego?
No ja ciebie też trafiłem. <laughs> No. <laughs> Co jest? Dlaczego tak dziwnie go prze-, przekierowało cię? Przekierowało cię gdzieś indziej. E, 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 co to ma być?
Mroczna obecność.
Mm. No, ale przecież... O, z... Pusza ci sprzedałem, no. Kuźwa, co to miało być? Dobra.
Kylo Ren lepszy od Jody.
Kogo ty teraz masz? Kogo? Kogo? Kogo masz?
Dziadka. Dzie- dziadka.
A, dziada?
Dziad. Jeszcze nie dość, że nie masz szacunku do hrabiego, do Grievousa, teraz do Dooku. Nie masz szacunku.
<laughs>
<laughs> Nazywasz go gorzej niż Grievousa, nazywasz go dziada. <laughs> Ja pierdzielę. Porządny wpierdol ci się należy za to. O.
Tak? No to chodź, dawaj.
Tak.
Ma...
A czekaj, ten Duke jest głupi.
O, nie no. Dlaczego gościu z twojej drużyny się na mnie rzuca?
No, no na mnie też wziął, nie wiem.
Kurcz. O, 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 no dawaj, o.
Nie masz dość?
<laughs>
Niego nie...
Co? Masz problemy jakieś? Stary...
Stamina mi się, stamina mi się skończyła.
Stary... Stary dziadu.
<laughs> Stary dziadu. Ja pierdzielę. Uśmiałem się. Obrażasz Duku. Człowieku, na tak nazwij filmik. Zabij, zabij mnie, bo obrażałem Duku. No.
A, pomachał ci patykiem. Ja wiem, co ty byś użył teraz na mnie. Przyciągnięcia byś pewnie na mnie użył. Ja, ja ciebie znam. Że... Nie?
Jak, jak mnie zabił?
O! Wow! Widzisz, i sta stary dziadu leży, leżeć stary dziadu.
<laughs>
Ja pierdzielę. Elegancko.
Ale ty nie, ale nie masz Anakina już i Luka. Ha, ha, ha.
<laughs> Ale wiesz, kogo mam jeszcze?
Obi-Wana? I tego, i Rey? Chyba? Znaczy, mówię o mieczach oczywiście.
Jeszcze mam Hana Solo. <laughs>
Ale mówię o nie, mieczach, kuźwa. No.
No, o misach już nie będę miał zaraz.
No tylko szmata ci została, za przeproszeniem.
<laughs> Oj, obrażasz, obrażasz teraz Rey.
Ale, ale Rey się należy obraza, Rey to nie, ona nie zasługuje na szacunek.
Obra... Ryj. No. O! Podskoczyłem i zadało mu to obrażenia. O nie, teraz ucieka. Oj, sorry.
Przed moją gębą, to, wiesz, przed moją gębą, no.
<laughs> Noż, kurde. <laughs> Nic mu nie zrobiłem. Pierdziele. Dobra. I co? Co się stało? Starego dziada.
No jesteś, no, jesteś to ja muszę kończyć.
Starego dziada!
Za chwilkę, ale G G chyba.
Czekaj, no przecież...
Stary dziad, stary dziad poległ.
<laughs> Stary dziad Polek.
Czekaj, daj mi chwilę.
Mm. <laughs> Touch grass. Touch grass. Touch my grass.
Touch, touch my grass. Grass, widzisz?
Kto tak napisać? Tocz dwa rej? Dotknij prawy rej?
Grass. No ale... Jeszcze ten, z błędem napisał. <laughs>
Tak dla ciebie.
Z błędem.
No, kolejny, który poucza, nie umie, a nie umie poprawnie pisać po angielsku.
Ty! Dlaczego? Aha.
Wziąłeś A na tamta, tak?
Ej, e, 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 e!
A, okej, dobra, to idę na leje.
<laughs> Ej, rzuc... <laughs> Fazma zostaje wykluczona.
Stary dziad nie polegnie tym razem.
Oj, stary dziad idzie! Stary dziad! Stary dziad idzie. Ja spierdzielam starego dziada. Tak się odpali. O, stary. O nie. Odpalił się, odpalił się. Odpalił się stary dziad. Dawaj go, dawaj. O, o.
Aha.
O nie.
Fajnie, że mi za, może nawet okej, że zadałeś obrażenia, ale dobrze, że mnie nie ogłuszyłeś mnie.
O nie, ogłuszył mnie. Nie. O nie, tutaj nie mogę spaść, kurde. Jestem pionkiem. O! No nie! Jestem pionkiem! <laughs> O, co?
Opóźnieniem żeś mnie, kurde.
Właśnie zauważyłem, co jest, kurde.
Pokonałeś starego dziada. Nie?
Starego dziada. Starego dziada, je.
Średni dziad pokonał starego dziada.
E, stary dziadu. Kurde. No ale, ale będziesz na podium, stary dziad.
S, S dziadu.
Najlepszy dziad, ty, no, najlepszy dziad. No, S dziadu.
S, S dziadu.
By, bywaj, dziadu. <laughs> Bywajcie.
Ała.
<laughs>